Cześć ziomeczki, z tej strony Mikson Elite, a, dzi- a dziś zagramy sobie w Pixel Guna. Będzie to część dalsza tamtego filmu, ponieważ mi się uciął. No, przez tą nagrywarkę, no dobra. Ale sobie zagramy. Far, farma, dobra. O Jezu, dobra. No to zagramy, śpimy, śpimy. Tu może sobie śpimy, co teraz? Dobra, o, zmienimy sobie ekran, o. Coś nagle słyszymy, o, zombie są, dobra. To ich zabiję. O, jak jest z łopatą, jak z Minecrafta. Dobra, gramy dalej. Dobra, loading. Loading, loading, loading. Tu chyba chodzi o to, że musimy znajdywać... O, a nie, już mamy broń. Ja chciałem powiedzieć, że musimy znajdywać broń. Kurde, ale to zombie to są... No fajne, dobra. Pierwszy zginął. Bum, nie trafiłem. Dobra, ale tego trafię, bum, dostał zombie, dobra. A teraz musimy tego zabić, albo tego, o nie, ilu ich tu jest, dobra. To może w jednym miejscu będziemy. O nie, jaki on jest dobry, dobra, ten zombie. Loading, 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 dobra. Szybko, dobra. Teraz idziemy po naboje może i jakąś inną broń może mamy. O jest, mamy pistolecik, dobra. I granaty te... O nie, granata rzuciłem. Uciekać, dobra. Teraz sobie pozabijam. O, jakiś armor tam jest, dobra. To dobrze. Uciekaj zombie, bo ja chcę ten armor wziąć, dobra. Wziąłem ten armor, czy nie? Wziąłem ten armor, dobra. Jeden armor mamy. Czy jakiś zombie tam za nami jest? Tam jest jeszcze armor, widzę. To go sobie też weźmiemy. Jeszcze czterech zombie zostało, to dobrze. Bo tam na górze jest. O, jakiś coins, dobra, pieniążek. Ile jeszcze zombie zostało? Jeszcze zostały trzy. Tam jest jeden, bo widzę. Idzie na nas. Tam jest, dobra. To już go zabijam. W takim razie. Brrr, te zombie są chyba najlepsze, bo one nie mają głów. Dlatego ciężko je zabić nawet. No zależy też, jaką masz broń. Ja, ja akurat takimi shotgunami nie umiem grać. I też nie lubię właściwie, no dobra. Jeszcze jeden został. No i tu on jest, dobra. Chłop, ale szybki on jest, kurde. O nie, zginiemy. Nie mamy szans, dobra. Dobra, mamy. O nie, jeszcze boss jest, kurde. To bossa chyba granatem zabije. Jak tak dalej będzie, dobra, gdzie... O Jezu, to jest policjant, kurde. Dobra, zabiliśmy go. Ło, kurde, jakiś fajny pistolecik z niego wypadł. Dobra. Ale fajny, dobra. O, jeszcze końce dostaliśmy. Dobra. To idziemy tutaj. Dobra. No i to by było na tyle w tym odcinku, więc na razie.